Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie to propozycja dosyć intensywnego makijażu w odcieniach brązu, takiego opalizującego. Myślę, że będzie to fajna propozycja dla osób o niebieskich lub zielonych tęczówkach, bo te kolory, których użyłem, będą bardzo ładnie podkreślały właśnie te tony w Waszych oczach. Makijaż ten będzie też optycznie powiększał oczy dzięki temu, że kreska na dolnej powiece jest wyciągnięta w zewnętrznym i wewnętrznym kąciku oraz dzięki rozświetleniu tych kącików właśnie jaśniejszymi cieniami. Mam nadzieję, że makijaż Wam się spodoba. Jeżeli interesuje Was, jak go wykonać krok po kroku, zapraszam do oglądania. Na powiece mam już nałożoną bazę pod cień. Dzisiaj była to baza z firmy Art Deco. Nałożyłam ją na całą powiekę oraz lekko na powiekę dolną. Następnie użyję brązowego linera w kremie, żelowego powiedzmy. To jest liner z firmy Physicians Formula. I nałożę go takim skośnym pędzelkiem, który jest brudny, bo go użyłam na drugim oku. I tym linerem narysuję sobie kreskę w zewnętrznym kąciku oka, która będzie wyznacznikiem naszego kształtu makijażu. I lekko wypełniam ją tutaj w samym zewnętrznym kąciku. A następnie wyciągam tym, co zostało na pędzelku, wyciągam tutaj w załamanie powieki oraz do środka. Następnie użyję cienia z paletki Sleek Storm, tego brązu tutaj. I ten kolor takim pędzelkiem kulką, dosyć ostro wyciętą w szpic, nałożę na ten liner, który nałożyłam przed chwilą oraz troszeczkę bardziej wewnątrz, do wewnątrz powieki. I lekko wyciągam go także w załamaniu oraz do góry. Następnie użyję cienia z paletki Yaby, to jest cień, który nazywa się Smoked Maple i nałożę go skośnym pędzelkiem. To jest pędzelek z Sigmy E siedemdziesiąt. Nałożę go powyżej tego brązu w załamaniu powieki, który nakładałam przed chwilą. I nakładam go w całym, na całej długości powieki. Dodam teraz trochę tego cienia brązowego z paletki Sleek Storm. I ponownie cień z Yaby.
Następnie użyję pigmentu z firmy M A C. Ten kolor nazywa się Blue Brown. I to jest taki właśnie brąz opalizujący na niebiesko-zielono. To nie jest taki czysty kolor niebieskiego. I ten cień nałożę takim płaskim małym pędzelkiem do nakładania cieni. I nakładam go na środek powieki, lekko pokrywając się z tym brązem, który nałożyłam wcześniej. W razie potrzeby dodam troszkę tego brązu, żeby łatwiej było te granice kolorów rozetrzeć. Kolejny kolor, którego użyję, będzie z paletki z takiego duo z firmy L'Oreal Heat. To jest Metallic Shadow Duo w odcieniu Electrified numer pięćset dziesięć. I użyję tego cienia tutaj, takiego srebrno-złotego. I nałożę go tym samym pędzelkiem, którym nakładałam pigment z MAC'a, tylko lekko go przetarłam. I nakładam go w wewnętrznym kąciku. Pod łuk brwiowy nałożę cień z Inglota numer trzysta pięćdziesiąt trzy, wykończenie matowe. I nałożę go jak zwykle pędzlem z Inglota siedem F S. A żeby makijaż był jeszcze bardziej opalizujący, dodam taki pigment brokat z MAC'a, który się nazywa Reflex Transparent Teal, który opalizuje na turkusowo. I nałożę go na środek powieki, tam gdzie nakładałam pigment z MAC'a Blue Brown. Wtedy będzie jeszcze ładniej ten cień opalizował. Następnie użyję białej kredki. Ja mam taką kredkę z firmy Maybelline. I tą kredką narysuję kreskę poniżej tej kreski, którą narysowałam wcześniej brązowym linerem oraz w wewnętrznym kąciku oka. Teraz wracam do brązowego linera z firmy Physicians Formula i rysuję nim kreskę na dolnej powiece. Zaczynam od tutaj tego miejsca, gdzie nakładałam biały cień, białą kredkę. I kreskę zaczynam lekko poniżej. A następnie wyciągam ją także w zewnętrznym kąciku. Nie za daleko.
Na liner nałożę brązowy cień, to jest znowu cień z firmy Yaby w odcieniu Old Barn. I nałożę go tylko tutaj w centralnej części powieki, żeby zakończenia kreski były cały czas w miarę ostre. I teraz nałożę cień znowu z firmy Yaby, odcień Seashell, ale każdy perłowy cień będzie tutaj się nadawał. I nałożę go na białą kredkę nałożoną wcześniej. Teraz jeszcze narysuję kreskę na górnej linii rzęs, tym samym brązowym linerem z Physicians Formula i tym samym pędzelkiem skośnym. A na linię wodną nałożę tą samą białą kredkę z Maybelline, która nam ładnie otworzy oczy, sprawi, że będą się wydawały większe. I teraz zostało tylko podkręcić, wytuszować rzęsy oraz dokleić rzęsy sztuczne. Ja użyję rzęs z firmy Ardell Demi Wispies. I wrócę do Was, jak już to zrobię. I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zapraszam Was także na mojego bloga, gdzie będzie więcej zdjęć oraz pełna lista kosmetyków, których użyłam do jego wykonania. A ja tymczasem pokażę Wam jeszcze, czego użyłam, a czego w filmiku nie widziałyście. Podkłady, których dzisiaj użyłam, taka mieszanka, która pretenduje do mojej ulubionej mieszanki podkładów aktualnie. Jest to Shiseido Perfect Refining Makeup w odcieniu B dwadzieścia oraz Astor Anti-Stress and Lift w odcieniu dwieście jeden. Jeden jest za jasny, drugi za ciemny i połączone dają naprawdę bardzo fajny efekt, bardzo mi się podoba. Następnie użyłam bronzera z firmy Kobo, to jest w zasadzie Ideal Cover Makeup w odcieniu czterysta pięć Suntan. Dawno go nie używałam, teraz do niego wróciłam i bardzo mi się podoba ten efekt, który daje na policzkach. Przypudrowałam twarz pudrem z firmy Nivea Eco, który widziałyście już w kilku filmikach, a następnie dodałam jeszcze odrobinę różu z firmy Gorgeous Cosmetics. To jest taki bardzo neutralny róż, który będzie bardzo fajny dla ciepłych karnacji. Odcień Sesame to jest taki właśnie ciepły odcień, lekko wpadający w pomarańczowe tony, tak bym to określiła. Do tego jeszcze dodałam rozświetlacz z firmy Mimimi Beat the Blues. To jest taki rozświetlacz w stylu High Beam z Benefitu, czy Moonbeam, to jest raczej Moonbeam, taki w pędzelku. A na ustach mam dzisiaj połączenie Soft Matte Lip Cream z N Y Xa w odcieniu Antwerp oraz błyszczyk z firmy Yoko Double Therapy odcień J dziewięćdziesiąt jeden. Mam nadzieję, że makijaż Wam się spodoba, że miło spędziłyście czas i że być może wykonacie go także na przykład na studniówkę czy na jakąś karnawałową imprezę. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczenia.